Siema, siema, witajcie w nowym odcinku. Tak jak wam już wcześniej mówiłem, to będzie dzisiaj drugi odcinek i jest to kluby, które były wysoko i spadły nisko, oczywiście part 2. Na wstępie oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, taki przycisk jak nad moją ręką tam na dole znajdziecie. Tak, oczywiście lajkujcie też filmy. No i bez przedłużania zapraszam do materiału. Miejsce numer 5 to jest Olympique Lyon. Olympique Lyon w dawnych czasach to był klub, który po prostu bił się z PSG o mistrzostwo. Teraz wiemy, że PSG zdeklasowało tą ligę, a Lyon zajmuje obecnie aż 9. miejsce. Jest to na pewno jedno z większych zaskoczeń, no bo jeśli chodzi... Ja właśnie widziałem tą słabszą formę, ale nie jestem takim fanatykiem ligę, więc jak to zobaczyłem, to stwierdziłem, że muszę to tu dodać. No na pewno mam, oczywiście życzę im, żeby się z tego podnieśli, a my lecimy do miejsca numer 4. Miejsce numer 4 jest to oczywiście Liverpool. No chyba nie muszę się z tym ukrywać, że Liverpool ma strasznie słabą formę w tym sezonie, jeśli chodzi o ligę. Niedługo mecz w Lidze Mistrzów z Realem Madryt, wtedy zobaczymy, co pokaże. Ale jeśli chodzi o ligę, aż 8. miejsce w tabeli. No naprawdę to nie jest dobry wynik. Oni powinni walczyć o mistrzostwo pomiędzy Arsenalem a Manchesterem City. No a tutaj walczą oni o jakieś europejskie puchary. No dobrze to po prostu dla nich nie wygląda, a my lecimy chyba już do miejsca numer 4. Przepraszam za malutki błąd, lecimy oczywiście do miejsca numer 3. Na miejscu numer 3 znajduje się Chelsea, które podobnie jak Liverpool, no naprawdę słabo w tym sezonie im idzie. Przegrany mecz z Borussią w Lidze Mistrzów, ten pierwszy ostatnio, ale jeśli chodzi o ligę, no to aż 10. miejsce, no to naprawdę jest fatalny wynik, jeszcze gorszy od Liverpoolu. I patrząc na tą drużynę, liczyłoby się tak jak w przypadku Liverpoolu, po prostu na walkę o mistrzostwo, a naprawdę ta sytuacja u nich po prostu no, nie wygląda za dobrze. Miejsce numer 2 jest to oczywiście Sevilla, no, która zajmuje aż 12. miejsce w tabeli La Liga.
Ja rozumiem, że oni zdobyli kilka razy mistrzostwa, ale oni się właśnie biją bardziej o tą Ligę Mistrzów. Kiedyś oczywiście. Czyli o to czwarte, czasami jeszcze z Atletico nawet się pobili o to trzecie miejsce. A teraz aż 12. miejsce w La Liga. No dobrze im nie idzie. No jestem kibicem Barcelony, to wiecie. I chciałbym, żeby Barcelona wygrała ligę, ale lubię bardzo Sewillę i nie życzę im po prostu źle. I miejsce numer 1 jest tu Villarreal. Villarreal, dziewiąte miejsce w tabeli La Liga. No i Villarreal, ja nie zwracałem za niego tak mocno uwagi. Dopiero po tym meczu z Lechem Poznań zacząłem zwracać uwagę, wygrany oczywiście przez Lecha 3-0. No i im bardzo teraz słabo idzie, naprawdę bardzo słabo im idzie. Dziewiąte miejsce na taki klub. No, La Liga kiedyś bardzo mocno wyglądała. Oczywiście pierwsze i drugie miejsce często była bijka pomiędzy Realem a Barceloną, ale trzecie, czwarte, piąte, szóste, czyli europejskie puchary po prostu były przepełnione emocjami. I tym sposobem właśnie się z Wami pożegnamy. Lajkujcie, jeśli będzie pod tym filmem ponad 10 lajków i ponad 40 wyświetleń, to robimy part 3. No i takim sposobem będziemy widzieć się niedługo, najprawdopodobniej jakoś w czwartek, środę, coś takiego. Zobaczymy więc. Na razie!